Wsi spokojna, wsi wesoła, któż głos twej chwale zdoła, kto twe wczasy, kto pożytki, może wspomnieć zaraz wszytki? Tam już pieśni rozmaite, tam będą gadki pokryte, tam trefne pląsy z ukłony, tam cenar, tam i goniony. Pisał wieki temu Jan Kochanowski. Oj, działo się czternastego lipca w ośrodku Relaks w Łowczówku, gmina Pleśna. Toć już po raz dwudziesty pierwszy święto owoców i produktów pszczelich tam było, więc skosztować i miodów, i innych napitków było można, bo to i ósmy Pleśnieński Bachus się odbywał, i piąta Małopolska Pszczoła. Stoły kół gospodyń wiejskich uginały się od wszelakich pyszności, a co bardziej wykwintne dania na stół jurorów trafiały, stając w szranki konkursu Kulinarny Pleśnieński Smak. Oko i ucho bawił wielobarwny zespół pieśni i tańca Sądeczanie i orkiestra Dęta Szczepanowice. Dzieci szalały po dmuchańcach, a wieczorową porą i młodzi, i starzy uderzyli w tany, już to pląsając przy zakręconych pogwizdanych, już to bawiąc się do nocy z D J-em. Kogo nie było, niech żałuje i za rok niech tu przywędruje, bo w Pleśnej nie tylko miody, wina i soki wycisnąć potrafią, ale i radość z życia zaczerpną.
Dziewczynka dostanie takiego jajka, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.
To już dwudzieste pierwsze Święto Owoców i Produktów Pszczelich Gminy Pleśna. Co roku staramy się pokazać to, co najlepsze w naszej gminie, w naszym regionie. Pogoda dopisuje, koła gospodyń wiejskich się prezentują, winnice, wszystko to, co mamy, pszczelarze, to, co mamy najlepsze. Cieszę się, że niezmiennie e, mieszkańcy też przyjeżdżają na tą imprezę. E, Także bardzo się cieszę, że ta impreza cieszy się takim powodzeniem. Tej imprezie towarzyszy dzisiaj Pleśnieński Bachus, Eko Małopolska. To też są tak jakby różne imprezy w imprezie, które, tak, które promują też w tym przypadku wina. Cieszę się z obecności naszych winnic lokalnych, bo to jest właśnie to bogactwo, które mamy. Koła gospodyń, winnice, pszczelarze, to wszystko, co tutaj wyprodukuje nasza ziemia.
Koło Gospodyń Wiejskich Pełna Chata, Szczepanowice, Barbara Kusek.
Co my tu mamy, czym się możemy uraczyć takim specjalnym, czego nie spotkamy gdzie indziej?
Myślę, że na dzisiejszą pogodę to chłodnik, bo jest dosyć duszno, pogodnie, więc mamy chłodnik z buraczków z jajkiem.
A te przetwory w tym pięknym starym kredensie to bardziej dekoracja, czy można też nabyć?
Akurat dzisiaj to dekoracja, chociaż są to przetwory, które oczywiście robimy samodzielnie.
Wino u nas w naszym klimacie
No, klimat bardzo dobry jest u nas teraz.
I wino już nie jest nowością u nas, bo już wino ma taką dosyć dłuższą tradycję, no do dobrych lat. Parę lat już, już tak rozwija się winiarstwo w Polsce, co się wiąże też z tradycjami wstecz, gdzie rzeczywiście było y, dużo winnic na naszych terenach i dużo winorośli, no, które gdzieś tam historia, wiadomo, zniszczyła, no ale to wszystko się odrodziło pięknie, odradza. No i oto są efekty, że po prostu wina u nas powstają wspaniałe, świetnie, e, świetnie smakują, e, są chwalone, e, także
to muszą, to muszą być chyba specjalne szczepy.
no, e, wszczepy, no to przystosowane tak.
Szczepy mamy przystosowane do, do, do klimatu naszego. Chociaż już teraz pinoty i, i Cabernet na przykład dają radę sobie.
Też powoli sobie dają radę, tak, w naszym klimacie.
Riesling, także
Tak, a, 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 a głównie są szczepy tak przystosowane do naszego klimatu, takie się najczęściej sadzi.
my najbardziej półwytrawne, tak szczerze mówiąc. Żona lubi słodkie.
A ja półsłodkie, półsłodkie, tak. Półsłodkie, chociaż półwytrawnym nie pogardzę, też mi smakuje, ale półsłodkie wolę. A to jeżeli chodzi o popijanie, no to na co się ma smak?
A czerwone oczywiście.
Danego dnia, o danej porze, jakaś okazja, czy rzeczywiście do jedzenia, czy coś. No jeżeli ktoś ma taką możliwość, no to może sobie powybierać. No my akurat mamy. Na jaką lampkę wina mamy ochotę, jeżeli czas pozwoli i, i sytuacja, no to się y, możemy y, y, napić i, i, i posmakować. No zapraszamy do kupowania naszych win, bo, bo naprawdę do próbowania, do kupowania. Mhm. Winnica Ameliera, Radomyśl Wielki, okolice Radomyśla Wielkiego, winnice, także naprawdę wina bardzo udane, bardzo chwalone, z wieloma nagrodami, nie tylko w Polsce, również za granicami. I, i, i także no, próbować, próbować, polubić, kupować i, i pić.
No to próbujemy.
No, tak, pokazać jak, jakie będą smaki, czy się krzywi, czy się nie krzywi pan.
Nie. <laughs> Niechbym, niechbym, nie, nie, nie.
Za mało słodkie?
Czuję, że jest świeże.
Wina, wina zawsze są dobre i zawsze smakują. Na pewno się dużo pije. A w tym momencie, w tym momencie to są tylko i wyłącznie najlepsze wina.
Powitała Państwa kapela zespołu regionalnego Sądeczanie.
Tutaj zwłaszcza.
Witamy bardzo serdecznie.
A jakie, w jakich winach najbardziej Państwo gustują? Czy to się zmienia?
Moja żona, moja żona bardziej lubi bardziej takie półwytrawne, bardziej półsłodkie, coś w tym stylu bardziej niż, niż tego, niż, niż inne, niż wytrawne.
Cieszymy, że jest pan, cieszymy się, że jest pan z nami. Drodzy Państwo, nasi goście czy już się pojawiają na
Białe czy czerwone?
To żona niech się wypowie.
scenie? Zespół regionalny Sądeczanie.
No, raczej czerwone. Raczej czerwone.
E,
A polskie wina mają coś do zaoferowania?
Wie pan co, ja jeszcze dopiero swoje przygodę z winami dopiero zaczynam, w sensie poznaję, także mało się znam i chętnie się dowiem w każdym razie.
Ale na pewno smakują.
No,
<laughs> Na pewno smakują, tak.
Co takiego ma koło gospodyń wiejskich w Janowicach, czego nie mają inni?
Kolor różowy, to nas wyróżnia, jak widać.
Tak, jak jesteśmy landrynki i my mamy tak, e, łazanki z kapustą przede wszystkim dzisiaj. Poszłyśmy e, w takie danie ciepłe, gorące. E, mamy chleb ze smalczykiem i z ogóreczkiem kiszonym. Mamy ciasta, większe paczki, mniejsze. I mamy też chlebuś ze smalczykiem oraz y, mamy jeszcze proziaki. U nas y, nazywamy je macami, pieczone na takiej kuchennej blasze y, z y, masełkiem czosnkowym.
I to nas wyróżnia, że bardzo się lubimy wszystkie i bez jedna za drugą jest.
Tak. Jesteś, jesteśmy zawsze wesołe, uśmiechnięte i znamy się przede wszystkim na żartach. <laughs>
Ja, ja rozumiem, że koło gospodyń wiejskich, ale gospodyń, ale o ile się orientuję, to w kołach gospodyń wiejskich zdarzają się też i gospodarze, a tu nie widzę ani jednego.
My mamy takiego gospodarza zaprzyjaźnionego, dwóch nawet bym powiedziała, którzy zawsze nas wspierają, pomagają przy cięższych takich e, noszeniu na przykład e, towaru, czy, e, czy tych stołu na przykład, czy paczek jakichś. Także mamy też panów takich, którzy...
I czekamy, kiedy zrobią swoje koło gospody nasi panowie.
<laughs> I będziemy zachęcać panów jeszcze, żeby więcej było z nami tutaj, bo wiadomo, że panowie są bardzo potrzebni. Panie nie wszystko mogą same zrobić.
Czasy są bardzo ciężkie, jeśli chodzi o pszczoły, ale no jest, w naszym rejonie jeszcze jest naprawdę dużo tych pszczół, chociaż zimowle coraz są trudniejsze, tak jak na przykład tegoroczna zimowla była bardzo, bardzo ciężka i ponieśliśmy bardzo duże straty, jeśli chodzi o pszczoły, co też odbija się automatycznie o miód i rentowność utrzymania pszczół oraz zapylenie wszelkiego rodzaju kwiatu, który występuje. Ja osobiście uważam, że no każdy ma prawo do własnego smaku i każdemu smakuje różny miód.
Ja skłaniam się do wielokwiatowych, gdyż są najzdrowsze. Ja akurat tutaj z wielokwiatowych, kwiatowych pożytków wybieram akację. Jest łagodna i przyjemna.
To prawda, że pszczoły rozpoznają gospodarza?
Chciałbym, żeby tak było, ale czy tak do końca jest? Pszczoły są bardzo wyczulone na zapachy, więc skoro cały czas chodzi, no ale pszczoły też się wymieniają, jak wszyscy doskonale wiedzą, albo za chwilę się też dowiedzą.
Żadnych perfum.
Pszczoła w sezonie żyje między dwa tygodnie do czterech tygodni w, w sezonie, więc jakby wyczulenie na zapach też cały czas one się muszą uczyć tego zapachu pszczelarza. Dużo zależy od pogody. Jeśli chodzi o zachowanie pszczół w pasiece, bardzo dużo zależy od pogody oraz od rasy.
Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzy na równy tłumów marsz, milczy wsłuchany w kroków huk. A mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg.
Koło Gospodyń Wiejskich w Świebodzinie i pierwsze pytanie, biorą panie udział w konkursie?
Tak, bierzemy, bierzemy. Przygotowaliśmy
I co zostało przygotowane?
pyszny serniczek świebodziński.
Czyli jaki?
Lawendowy, no w, w, letnie wspomnienie, lawendowe wspomnienie lata. E, mieliśmy, no tylko rozeszły się, były tak pyszne, że w bardzo szybkim tempie były pierogi ruskie. E, mieliśmy smalczyk, szybko zniknęły, smalczyk z naszym swojskim chlebusiem pie-, pieczonym przez nas, e, przepyszne babeczki, e, ciasteczka, no wypieki słodkie, drożdżóweczki.
Szybko zniknęły, tak? A, a panowie gdzie są?
W naszym kole nie ma panów, bo, się, bo nie chcą się udzielać.
A my sobie, my jesteśmy, są same kobiety.
Proszę pana, lepsze te soki niż z supermarketu?
No jestem przekonany, że tak, sądząc po tym, ile tego sprzedaję i że jednak zainteresowanie cały czas rośnie, klienci wracają. Wydaje mi się, że no zdecydowanie tak. No tak, zacząłem, zacząłem od takich podstawowych smaków typu jabłko, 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 gruszka. Natomiast z czasem okazało się, że jednak klient y, lubi mieć wybór, dlatego w tej chwili już te dziesięć do piętnastu nawet różnych smaków staram się mieć przez cały rok. Kupażuję te soki.
To są no, w większości eksperymentalne smaki tworzone przeze mnie. Dochodziłem do tego sam, ale z czasem udało się i widzę, że w tej chwili ta receptura już jest sprawdzona i nie zamierzam tworzyć więcej smaków.
Ja tu gdzieś nawet chyba z pietruszką widziałem.
Tak, jabłko pietruszka dość ciekawe, choć nie, nie oczywiste połączenie. Natomiast wszyscy klienci, którzy spróbowali, byli naprawdę mile zaskoczeni, że tak to potrafi smakować. Dlatego jest to, jest to uważam, dość ciekawe połączenie i, i cały czas ten sok naprawdę cieszy się sporym uznaniem.
Gdzie są prawdziwi mężczyźni tacy? Gdzie te franty? Gdzie? No gdzie? Gdzie? No gdzie? Gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie? No gdzie te chłopy?
Drewniane zabawki i gliniane, oczom nie wierzę, myślałem, że to już przeszło w przeszłość.
Panie, to jest dopiero początek. I no naj, najważniejsze jest to, żeby ci, co organizują imprezy, tą chińszczyznę wy, wypierniczyli poza granice nasze. Bo przyjeżdżają z takimi badziolami i to wszystko psują nam.
A jest wzięcie w dzisiejszych czasach dla tego rodzaju zabawki?
O, ta, tak, tak, dzisiaj tu nie ma e, tej chińszczyzny, tak, tutaj nie, no to jest zainteresowanie dosyć duże.
Ja widziałem, że ptaszki się cieszą, które pamiętam z dziecięcych lat z zainteresowaniem dużym.
Oczywiście, to się bardzo dobrze sprzedaje.
Z czego słynie Łękawica i koło gospodyń wiejskich?
Z czerwonych korali. <laughs> Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Na dzisiejsze spotkanie przygotowaliśmy skrzydełka w miodzie.
Słyszałem ze sceny, biorą udział w konkursie?
Tak, oczywiście. Bierzemy udział w konkursie.
Wygrają?
Zobaczymy. <laughs> Liczymy na to, liczymy.
Oprócz czerwonych korali zauważyłem, że koło gospodyń wiejskich państwa wyróżnia się również tym, że posiada rosłych mężczyzn.
Tak, mamy tak samo panów w naszym kole, czyli jest koło gospodyń i gospodarzy.
A jakie jest zadanie gospodarzy w tym gronie?
No to są ciężkie sprawy, proszę pana, takie fizyczne bym powiedziała.
Dania były bardzo dobre, bardzo ładnie skomponowane. Oczywiście wygrali najlepsi.
Skomponowane w sensie podania, bo to też jury oceniało, czy, czy smaku?
Skomponowane pod względem smaku przede wszystkim, ale też podania, bo jednak jemy oczami.
No i chodziło też o uwzględnienie miodu, składników.
Tak, tak, składników tutaj tych lokalnych, miód, miód i owoce.
Tak, tak samo jak na scenie musi nastąpić gradacja emocji, tak? Natomiast akurat w kategorii napoje wina, wina i nalewki no trudno o stopniowanie emocji, albowiem był tylko jeden uczestnik, a mianowicie Pasieka Janowice, pana Wiesława Skrucha, która nam zaprezentowała galicyjski eliksir zdrowia i jako jedyny uczestnik konkursu otrzymał pierwsze miejsce.
A co w skład tego eliksiru wchodziło?
O, znakomita woda, to po pierwsze, dobrej jakości, miód i pierzga. O, tak, cenne składniki z ogromną ilością e, związków mineralnych e, służących zdrowiu, jak sama nazwa wskazuje, nic lepszego.
Czyli bardzo cenny składnik.
Plus sok z cytryny, lekko schłodzony, mięta, rewelacja. No chciałam jeszcze tylko przypomnieć, że organizatorem konkursu jest Centrum Kultury w Pleśnej. My jesteśmy tylko skromnymi pracownikami powołanymi do oceny w komisji. W drugiej kategorii desery, ciasta i wypieki wyróżnienie otrzymał gość, że tak powiem, spoza naszego najbliższego terenu, ponieważ pan pojawił się z powiatu limanowskiego, czyli no, odwaga stanięcia w szranki tutaj jest widoczna. A mianowicie jest to pan Mariusz Kochniarczyk, który przygotował do oceny jagodziankę i tradycyjne ciasto drożdżowe z nadzieniem z jagód i kruszonką. No niemniej jednak widać, że są to jagody leśne, borówki. Mieliśmy wszyscy niebieskie języki.
Trzecie miejsce za świebodziński sernik, naprawdę przepyszny, prawdziwy, tradycyjny, bardzo słodki, ale znakomity. Świebodziński sernik Koła Gospodyń Wiejskich w Świebodzinie, to było trzecie miejsce. Drugie miejsce uzyskała deserowa świeżość z tajemniczą nutą słodyczy. Tutaj trzeba dużo dykcji, żeby się nie pomylić. Autorstwa Koła Gospodyń Wiejskich w Rychwałdzie. No i pierwsze
I co, i co to było?
deserowa świeżość z tajemniczą nutą słodyczy. Dużo by mówić, żeby wszystkie składniki, ale krem czekoladowy, owoce, mus owocowy, wszystko przy pięknym szklanym naczyniu, znakomicie udekorowane. Po prostu można jeść oczami. Rzeczywiście. No i pierwsze miejsce uzyskało Koło Gospodyń Wiejskich w Janowicach za owocowe tartaletki z miodową nutą, z miodową nutą, przepraszam, owocowe tartaletki z miodową nutą. Muszę przyznać, że przygotowanie tego deseru, w przygotowanie tego deseru naprawdę musiały panie włożyć mnóstwo pracy, a ponieważ składał się on aż z sześciu różnych elementów do przygotowania. W kategorii potrawy domowe słyszałam. Trzecie miejsce uzyskały łękawickie skrzydełka w miodzie autorstwa Koła Gospodyń Wiejskich Czerwone Korale z Łękawicy. Drugie miejsce udka z kurczaka nadziewane warzywami autorstwa Koła Gospodyń Wiejskich w Żuchowej. I pierwsze miejsce parowniczki z borówkami znalezionymi wśród mchu i paproci autorstwa Stowarzyszenia Koło Gospodyń Wiejskich Pełna Chata ze Szczepanowic. Parowniczki naprawdę przypominające tradycyjne babcine danie. Pyszne.
I uwaga, można wajbować. I w jedną, i w jedną. Na każdym refrenie. Nie o uśmiech mi chodzi, bo się śmiałaś nieraz, ale o to, co kiedyś utworzyło się w nas. Wszystko przyszło tak nagle i odeszło jak wiatr, czego najbardziej w życiu mi brak. Taką, taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie wołam, ale cisza i pustka dookoła. I solóweczka akordeon, Sławomir! Przychodziłaś co wieczór posłuchać mi płyt, o miłości w ogóle nie mówiliśmy nic. Odjechałaś tak nagle, cichutko jak mysz, zostawiłaś swój adres i list. Taką, taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie wołam, ale cisza i pustka dookoła. Jesteś moim aniołem i miłością bez dna. Jesteś moją boginią, którą widzę co dnia. Jakże długo mam czekać.
Jakże prosić cię mam, każesz trwać w niepewności, więc trwaj. Taką, taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie wołam, ale cisza i pustka dookoła. Lecimy z refrenem. To znam. Śpiewa razem z nami. Taką, taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie wołam, ale cisza i pustka dookoła.